Muzeum na Warzelni Soli funkcjonuje od 2005 roku. W muzeum można obejrzeć od początku do końca proces produkcyjny warzenia soli. Oprócz przedstawienia procesu pokazujemy też, jak z biegiem lat przekształcała się tutaj tężnia, warzelnia soli i jak zmieniało się zastosowanie mikroklimatu produkowanego tutaj w Ciechocinku. Do Ciechocinka zaczęły przyjeżdżać całe zespoły ludzi do obiektów, które już tutaj powstawały na okres letni, do obiektów leczniczych. I tutaj odbywało się leczenie za pomocą słonych solanek, słonych źródeł. Ponadto sprowadzono, jak na tamte czasy, nowoczesne urządzenia do mechanoterapii i te urządzenia właśnie pokazujemy tutaj na warzelni soli.